Witam w kolejnym odcinku Back Wars. Co ja tu biegłem? Z Europy zostało nam tak. Do przyjęcia Japonia, Tajlandia oraz wschodnia Rosja. I tutaj jeszcze mamy Izrael, Arabię, wschodnią Europę, zachodnią Europę. Nie, tak, zachodnia i Brytania. Więc teraz skąd by tu wziąć ludzi? Z góry przepraszam za wiatr. Jest strasznie wietrznie, więc będę musiał chyba tak się przysuwać do mikrofonu, żeby było mnie słychać. Telefonu w sumie. O, dobra, chwilę tu posiedzę. Ja kurde, może pójdę w jakieś inne miejsce. Nie wietrzne na pewno. I teraz tak, stąd nie ma dojścia, jest dojście stąd i stąd. To możemy zrobić tak. I... O Jezu, to jest ich 20. No, mamy tutaj lekkie problemy w ludziach. Też. Argentyna jest mocno obita, bardzo mocno obita. Jest tylko 4 osoby, dobra. Szybko przejdę się do tutaj Argentyny. Tak. A właśnie, rzecz, którą nie często robiłem, czyli ratowałem przeciwnika. Jeden umierał. Tego trzeba w plecy tych z tarczami, tylko po popularach. <clears throat> Lekkie przeziębienie dopadło, więc jakbym dziwnie brzmiał. Z góry przepraszam.
No, uciekli po prostu stąd. No, spoko. Biorę amunicję do ręki. Może znajdzie się pistolet. Może. Jak wolę, oho. Oho, dobra. 9 na 9. To było szybkie, więc nawet dzisiaj może zdążymy. Teraz był atak, więc teraz będzie obrona i znowu może atak. Do tych 13 minut i... Jest facet z karabinem, facet z miotaczem ognia. Jest tutaj też niedźwiedź. Mam baseballa. Więc myk z baseballa, myk. Nie dotknął mnie. Idiota. Wziął, kurde, pierdyknął tym czymś, a ja jeszcze... O Jezu. Dajcie mi to. Ja stąd uciekam, bo nic nie widzę. Dobra. No! Jezu, jak ją odleciał, jak na sprężynie. No i podkreślam, przepraszam za wiatr. Na pogodę nie poradzę. A w domu akurat nie mam jeszcze. Ała. Jeszcze warunków do nagrywania. Takich konkretnych. Ciekawe, jak coś jednak rzucę bombą. O, to się stanie. Żyjesz? Mam nadzieję. Dobra, pobawimy się w asasyna. Pała. Dzida. Pała. Znaczy miecz. Pała, pała, pała i... Spałowany. Nie, nie dziadek, nie do mnie. Co jest? 8 na... Oho. Znienacka strzelać? Pa, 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 pa. Od pleców. Co tu robią? Aha, Azjaci, a to tak Japonia. Nie rób tego więcej. No! Gościu! Ta jasne! Nie próbuję się trafić, no. Trafiliśmy już dwa razy. Odejdź, niedźwiedziu. Jakiś komandos tam idzie, na czarno ubrany. Chyba nie. Ta. Czarna wdowa w wersji męskiej. Black Widow, Man Widow. Ała. No, ja serio, zaraz robię cięcie i zmieniam miejsce, bo wiatr jest nie do zniesienia.
No już tylko no wstawaj, laska, laska. Tylko trzech zostało. O, ja mam rozlaną rękę. Dobra. Biorę tą laskę z piłą łańcuchową. Gdzie oni są? Wow, a tam jest jeden. O, dzień dobry. No ty, you stupid. Ała! Nie, ja go przyjmuję. Ja muszę go kontrolować, bo on nie kontroluje tej swojej broni. Dajcie mi to, a Jezu! Dobra, sam nie umiem trafiać. Nie! Co we mnie, halo? Giń! Rambo! Jeszcze dwójka. Amunicja. Ładujemy. O, wygraliśmy. To ja biorę ten sztylet. Karabin i sztylet. No to jest rewolwer. No dobra. Oni mnie tak zaatakowali, co? To miejsce teraz jest o ten. No. Chociaż... Ty. Ja mam pomysł, co zrobimy. Hello! Amerykę niedługo przejmę, to zrobię. Co jest? Dobra, tarczownicy. Biorę tych bez tarczy. No, powiedziałem bez tarcza. Nie, gdzie? On robi ze mnie barbecue. I zaczyna padać. Szybko. Witam po cięciu. Musiałem podbiec pod jakiś dach. Zaraz będę kończył nagrywanie. Któryś ranny? Jakaś blada twarz. O, tu jest blada twarz. Gin, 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 gin. Bo tamta blada twarz. Co ty robisz, gościu? O, dobrze, strzelajcie do siebie. Dobrze. A teraz ty zginiesz. Co jest? To jest bez ręki, no to już wiem, który jest. Kaleką. Kolba. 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 I nie trafiłem.
Au, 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 au. Wstań! Wstań, powiedz, nie jesteś sam. No wstawaj! No nie jestem aż tak bardzo ranny, no bez przesady. Dobra, jeszcze tego tu załatwię. Jeszcze raz, mogę dziwnie brzmieć? Lekko przeziębiony. No i dzień dobry, do widzenia. Jezu, wybuchy! Wybuchy, płomienie i Indianie! Z tarczami, którzy są wkurzający. Ała! Plecy kolejny! Nienawidzę ludzi z tarczami. W żadnej grze. Lubię tylko wtedy, kiedy ja mam tarczę. No, odwal się. Moja noga. Jezu, za dużo, za dużo, za dużo. Zaciąłem się chyba. Za dużo Indian. Giń. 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 I... Giń! Jezu. Ale u mnie zaczyna padać. Ale się schowałem pod dachem jakiejś klatki, super. Ach. No to trochę poczekam, zanim pójdę do domu. Też ten filmik. O jest. No jak już mówiłem. Walki walkami, nie każdą walką muszę koniecznie wygrać. Kurde. O, dziękuję temu, kto mnie uratował. A na tę chwilę... Nie, ucieczka. Tu, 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 tu. O, plecak. O nie, facet ze strzelbą. Piu. Piu. Oj, oj, oj. Nie tupaj. Nie ma amunicji. Wstań. No nie. O, mam amunicję. A jestem ostatni i nie żyję. A właśnie, mnie mocno oberwali przy okazji.
Halo. 12 minut. I kończy mi się miejsce pamięci. O, że. Wiecie co? Myślę, że tą walkę jednak dokończę w następnym odcinku. Ała. Ała! A będę musiał wykonać, jak wrócę do domu. Medyk! Dobra. Wiecie co? Chyba będę musiał kończyć. Więc to do zobaczenia w następnym odcinku. I w nim dokończymy walkę z nimi. Ja zrobię tutaj pewną malutką rzecz. Alakba! Nie udało się. Dobra, biorę miecz. W następnym odcinku was wszystkich zabiję. Żegnam. I do zobaczenia. To było Back.